Tak myślę cały czas, jak to zbudować na górze, nie? Bo to będzie musiało być tak, że jakby baza taka do życia jest trochę poniżej osadzona, a na górze jest do hordy w takim razie. I to będzie musiało być od tego na 14-15 wysokości taka rampa, żeby one z takiej wysokości spadały i obkrążały.
Idę teraz do kolejnego.
Coś się wymyśli. Hej, szukasz gier? Najlepiej w atrakcyjnych cenach? Wbijaj na G2A, gdzie okazja goni okazję. Kupując od zaufanych sprzedawców, znajdziesz, czego tylko dusza zapragnie pośród tysięcy tytułów. Specjalny link z promocjami znajduje się poniżej w opisie tego filmu. A jeśli content na kanale to za mało, wbij na mój Instagram, gdzie zamieszczam zdjęcia z mojego życia, a na stories wchodzę w interakcję ze społecznością, więc zostaw po sobie followa. No tak, no to chodzi o to, że robisz taką klatkę śmierci, ale robisz to na wysokości, na rampie, żeby one spadały. Jak jest tam powyżej chyba 14 czy 15 wysokości, to one nie powinny się w tego rage mode'a ładować i dzięki temu będą po prostu w tym loopie. Nie wiem, czy na kolejną hordę się uda tą bazę przygotować. Nie wiem, zobaczymy.
No chyba najgorszy za nami.
No i tak i nie, bo teraz no tak budować w górę to już...
O wiele szybciej idzie w górę, nie?
No ale to też dużo bloków będzie potrzebnych.
Dobra, ja idę już kamień kopać w takim razie.
Dobra.
Kamień i będę bruk robił. Ja pierdolę. Wiesz, ile nam się będzie ten bruk po prostu produkował?
No długo, długo.
3000 bruku się robi 20 minut. My go potrzebujemy 18 tysięcy.
To ten by się rozdzielił, żebym ja też w dupie produkował, nie? Żebyśmy to rozdzielili na dwa.
Tak, no. Możesz tu przyjść, kurwa, do mnie.
Idę, żeby nie tracić czasu. Gdzie to?
No, ork kopacz, ork kopacz. Maj kamień, a glinę se weź, tu 1300 kamienia.
A glina jest z tym, w bazie.
Ty poczekaj, chodź, dam ci więcej, bo ja ten moje skanceluję. Masz mój kamień, glina w bazie.
A gliny nie masz? To jak robiłeś ten bruk?
Bo ja sobie zaraz zrobię.
To daj mi ten, ten i ten.
W bazie jest 20 tysięcy gliny, wiesz?
A.
Ja potrzebuję tą glinę, żeby...
Dobra, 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 dobra.
O, widzę, może ja se tu zrobię bazę, kurwa, patrzcie.
O ty, w baseballa ja tu muszę grać.
Ty, dawaj, dawaj, to giga ważne, kurwa. Ja mam baseballowe książki z tego. Oho! O kur...
Co?
Gdzie jest rower, kur... Gdzie jest rower? Gdzie mam rower? Ty, stary, stado psów mnie napadło. Siadam na ten rower,
Kurwa, te zębiaki tu powpadały. Nie no, tak to się nie da.
Stary, widzowie mnie tak napadli, że... Oj, się nie da, nie?
No nie, no dlaczego one tak w bok lecą? Co za bzdura. Nie no, to jest miejsce do grania w baseballa. Czekaj, odejdę może trochę, to nie wiem, czy to się przeniesie, czy nie. O, a te psy to skąd?
Kurwa, ja tu przyprowadziłem. Uff, udało się.
Będziesz wykładać teraz ten kolejny poziom.
No najpierw muszę się zastanowić, jak to zrobić.
A jeszcze boki trzeba zrobić.
No, boki też, no. No jeszcze, kurde, tu mamy do zrobienia.
Ty, przy tym budowaniu level zapierdala.
No ale też czas zala, nie? Wydaje mi się, że jednak jakbyśmy bombili questy, najbardziej by było optymalnie robić 3 questy dziennie i budować, nie? Albo szabrować, jak masz podszabrownika, no to też chyba więcej expa dostajesz. Będzie miała 5, nie? Szerokości ta brama. Kiedy będziemy mogli ten most zwodzony robić? Most. Wzmocniony most zwodzony. Już w sumie. Tylko byśmy potrzebowali, no ten warsztat, musimy ten warsztat ogarnąć.
Ja mam 5 na 10 warsztat.
Mam 6 na 10.
To musimy połączyć siły i go razem zrobić.
<laughs> Dobra. A jak wysoki jest ten? Jeszcze jest pytanie. Jak wysoki jest most zwodzony? Na 6?
Dobra, bruk mi się skończył,
6 albo 5? No to jest dosyć ważna rzecz. Ja bym zrobił na 7 i najwyżej to obniżymy. Tego nie ulepszał po prostu. Raz, dwa, trzy, cztery, trzy, cztery, sześć. Nawet mówi 6. Czyli jeszcze jedną w górę bym musiał to pociągnąć, nie? Wychodzi na to. Tak, widzowie, myślicie? Six blocks tall. No to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, no czyli tutaj tu będzie trzeba tą rampę podprowadzić na samą górę. Na górze zrobimy taką klatkę śmierci. I tutaj dookoła będzie trzeba zrobić taką obwodnicę, że one tam będą spadać, no nie? Będzie duży projekt.
Kurk kopać jedzie.
Ork kopać. Dobrze. Tak, tak rób. Tak to chyba będziemy robić, widzowie, nie? Rampa w górę na 14 wysokości. Linka do takiego tego, więc na końcu tam, bo to będzie ile? 14? 14 w górę, czyli 14 do tego, jak to ma 25, no to zmieści to się. To akurat na tyłach będzie ten budynek. Ile to już mamy wysokości? Raz, dwa, cztery dopiero. A potrzebujemy, widzowie, 14, to będzie wysokie generalnie. Ale no tak musi być, żeby to dobrze cheezować hordę, to nie zawsze można w estetykę iść. Chociaż to i tak ładnie będzie wyglądać, jak to skończymy, bo to chodzi o to, że zrobimy to będzie trochę jak taka piramida Inków wyglądała z taką klatką na górze. A jakieś takie stanowiska, inne pierdoły, no to tutaj pierdolimy, nie?
O, ty mam
Pasku szybkiego wyboru? Jakiego szybkiego wyboru? Czy to w plikach serwerowych jest?
bogaty złoże, na maksa już.
O, zajebiście. Ty mnie za chwilę odlecisz z levelem, bo ja tu siedział nad tym budowaniem.
Ale zbudowanie masz w spa.
Nie, z ulepszania masz.
Cześć Dobrodziejczak, dzięki za osta. Co tam u ciebie?
Z budowania to masz. Nawet te bloczki to dają tam śmieciowe ilości.
Na każde uderzenie myszką dostaję 23 expa.
Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli na 10 jeszcze. O! No, tak myślałem, że oni nie mają wsparcia po tej stronie. Tak właśnie myślałem, że to musi być pod tym, a dobrze.
Ambaras się narobił, widzowie, no ale nam się zaraz bloki skończą. Ja już nie mam drewna, będzie trzeba iść po drewno. Co ty tam robisz? Zbierasz jakieś drewno, coś?
Zbieram kamień.
Chyba byś wujkowi nazbierał trochę drewna.
Kurwa, ja 10 tysięcy kamienia właśnie nazbierałem.
To weź jeszcze trochę drewna.
Ile tego drewna potrzebujesz?
W chuj jeszcze trochę do bloków samych.
Nie zdążymy z tą bazą.
Zdążymy. Ja już buduję jakby pod hordę. Nawet jak baza nie będzie skończona, to najważniejsze, że klatka śmierci będzie. Kurwa, się narobili. Kurwa, hordę na mnie zrzucili.
Trzeba do ciebie biec.
Nie wiem, czy dobiegniesz ty. Oj, oj, oj. O kurwa, wie mi się. Ja je. Szybki s***el. Ajajaj. Kurwa, że się zdążył to wpierdolić. Zabrakło sekundy, nie? Jakbym miał tej staminy.
Tak, no i on jest.
No, tam sekundy zabrakło. Bym zamknął tą klapę i by było git, nie?
Co my będziemy dobrodziej potrzebować do ulepszenia bazy teraz, mi powiedz?
No w chuj bruku i w chuj, no nie? Bo całą tą taką rampę, którą ja na 14 wysokości będę budował, to będzie trzeba przerobić. Na razie jej nie ulepszaj, ale już na zapas można robić, nie?
I blok konstrukcyjny, tak?
No, bloki też, no.
A my ich tak musimy wymanewrować, żeby oni nam do środka nie chcieli wpaść, nie?
Nie, no to właśnie ja to zbuduję, nie? Że oni będą tam... To spoko, spoko. Bo najpierw, no w pierwszej kolejności, no to chcę zrobić tą rampę, no bo tu już nasz czas goni, nie? 3 dni mamy tak naprawdę.
Ja napier multum bruku, więc bruku nam na pewno starczy. Teraz tylko drzewa. Powinniśmy ogarnąć, myślę. Przyjedziesz, będzie tyle surowców, że będziemy stać i tylko ulepszyć bloki, wiesz?
No, dobrze, dobrze.
Tylko mamy 10 skrzynek, stary, na chacie, wszystkie jest podzielone, no i kurwa zombie się nie mogą do tego dobrać, nie?
Nie ma żadnego namiociku, nic.
Kurwa, w tym biomie kopiąc, jak zajebiście ja z drzew przy okazji węgiel zdobywam.
O, dobrze.
Dobra, mam w chuj węgla, w chuj drzewa, nie? Czekam na ciebie, ścinam cały czas, ale zrobiłem 6000 bruku, nie? W międzyczasie. Nie no, stary, ja mam takie pozyskiwanie, kurwa, chore. Na jakim jesteś etapie?
Na razie sobie bronię naprawiłem i chcę na zapas zrobić zestawów naprawczych. 2 już dla ciebie mam.
A ja muszę naprawić baseball i na pewno jeden zestaw naprawczy, nie? W trakcie hordy mi na pewno się zniszczy.
No, no, no. No 2 już mam, no to chcę, wiesz, żeby każdy miał po 2 chociaż, nie? Takie zapasowe, jak już się naprawisz.
Nie, mi dwa wystarczy, wiesz? Mi dwa starczy.
Okej, dobra. Dobra, Essa, będzie dobrze. Będzie dobrze. Taśmę będę miał
Zestawy.
zestawy.
Ja te zestawy to gmin maksuję dopiero jak mi się zniszczy, nie? To naprawiam.
No ta, no wiadomo. Wracam do Kiszaka i trzeba tamtą bazę rozporządzać. Zapam do ciebie.
Stary, 6, 12, 18, 24 tysiące drzew, kurwa, ściąłem. Jest dobrze w chuj, Rower, ja o rowerze zapomniałem. Dobrze, że przypomniałeś, widzu. Dobra, robię młotek i ulepszamy, stary. Essa, essa, tak kurwa, bum, bum, bum.
Dobra, kochanieńki, lecimy.
Jest Dawaj, dawaj.
Trzymaj tak. Taśmy wrzucam.
Zobaczymy, jak to ma zielone rzeczy tam.
Zestawy naprawcze ci wrzucam. Kurwa.
O, kurwa.
Dobra, nie, to jeden jakiś tutaj. Kurwa, się chce takie rzeczy układać, ja to pierdolca dostaję.
Uwielbiam to kurwa układać, nie?
Kurwa, ja to żygać mi się chce, <laughs> jak muszę takie rzeczy robić.
Ja to uwielbiam. Dobra.
Dobra, ale...
Bruk w łapę, bierz drewno w łapę i lecimy, kurwa.
No, no, no. Trzeba, trzeba. Ja te bloczki będę stawiał, nie? Biorę bloczki. A drewna na jeść? O, jest drewna, zajebiście.
Bloczki są też jest ich chuj. No, ja tylko czekam, aż mi się kamień kurwa zrobi, ale w sumie to mogę zacząć tą pałką. I poziom 0 robię, nie? W sensie poziom 0. Ściany.
Ta, te boczne zrób, no, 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 no.
Kurwa, sraczki dostałem widzowie od czego?
Dobra, czekaj, ile my tutaj mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 plus 4 to jest 11. Czyli jeszcze jeden, nie? I będzie chyba git. Tak, żeby 14 wysokości osiągnąć. O kurwa! No i nie wytrzymało, nie wierzę. Że to kurwa nie wytrzymało, przecież były podpory do kurwa. Na podpory, kurwa, jak to nie wytrzymało?
<laughs> Bo drewniane są, kurwa.
Nie no, podpory są kamienne.
Nie no, pa, tu było.
Ja pierdolę.
Musisz na tym samym surowcu to chyba oprzeć.
Kurwa mać. Dobra, trzeba zrobić tą podstawę w takim razie kamienną. Dawaj, kurwa.
Kurwa, w 2 dni to się na lajcie wyrobimy.
A, damy radę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No to jeszcze kurwa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. To, no, żeby 14 była, to trochę będzie trzeba tu wpierdolić jeszcze 12, 14 i później będzie musiało być 2 tego. To będzie idealnie na krawędzi ta klatka śmierci. Czy nie będzie na środku, będzie tak do tyłu to. A to spoko, to i tak jest do ogarnięcia. Zrobimy tak, że będzie po bokach, będzie taka ten baza, będzie zejście do takiej piwnicy na dole, później jeszcze szaft dalej z piecami, a do góry będzie po prostu taki ten rampa do klatki ze śmierci.
Dobra, jak my będziemy walczyć, powiedz mi, bo zastanawiam się, w jakiej kolejności to pierwsze ulepszyć, bo dużo nie zostało, ale chyba wyrobimy się.
Wyrobimy się, no tak, tak. Najpierw jakbyś mi ulepszał tutaj, ten taki, to co tutaj, gdzie ja jestem.
Rampę, okej.
No.
Od dołu, tak jak trzeba. I od dołu wejdę, że widać kurwa było. Też to ulepszę, nie? Żebyś expa kurwa miało.
Tak, ulepszam, ulepszam.
Kurwa, ty, bo my mamy 30 godzin, nie?
Co mamy?
Chyba.
Cześć, 14, 21 będzie, tak? 14, 21 będzie, no, horda.
24, nie. 44 godziny mamy light.
No. No, będzie na styk, jeśli się uda. W najgorszym wypadku to stara miejscówka i jest co.
Nie, myślę, że damy radę. Ja nie wiem, jaki masz zamysł jak na razie, wiesz?
Damy radę. No przede wszystkim trzeba klatkę śmierci, nie? Resztę bazy to tam będzie można budować, ale zamysł jest taki, że no będzie podobna konstrukcja, jak mieliśmy w starej bazie, tylko będzie ona wewnątrz bazy i będzie wyższa o wiele, ta rampa. Nie, widzowie, chyba tak było, że na 14 bloków zombiaki nie łapią rage mode'a, nie? Po upadku. 14 czy 15, kurwa, teraz nie pamiętam. Na 11? Na pewno? A nie od 14? Jesteście pewni, kurwa? Bo to ważne, widzowie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. Na pewno? Czyli dotąd, tak? Na 11 bloków. Kurwa, zrobię na 12, tak żeby być kurwa pewnym. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. Czyli od...
Co to jest? Jaki jest tego zamysł, kurwa?
Rampa, rampa, rampa. A, ulepszę już to, co tutaj postawiłem.
Co ta rampa robi?
No, rampa będzie prowadzić w górę. Zombiaki będą po niej wbiegać.
I co, my im taki wybieg zrobimy, tak?
Ta. Że normalnie, na hordę będziemy bramy otwierać i te kurwy będą wbiegać i będziemy je walić, kurwa, na łeb. I expa farmić jak I na tej rampie się jeszcze ustawi, kurwa, pastuchy, że one będą dobrze dogotowane, jak będą do nas dobiegać.
A nie lepiej by było im zrobić taki labirynt, żeby schodzili do takiej kurwa ciasnej przestrzeni, a my żebyśmy siedzieli w klitce 1 na 1?
No nie, no bo wtedy crowd controlu nie będziesz miał, nie? Musisz mieć jakby wysokość, z której oni będą się spalać, żeby one lupowały, były w takim lupie, nie? Bo jak będziesz miał w ciasnej klitce, to one będą łapać rage mode'a i zaczną, kurwa, przez ścianę się przegryzać, nie? A chodzi o to, żeby one se, kurwa, biegały jak takie, kurwa, owce na wybiegu. Nie, czekaj, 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 nie, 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 nie. Tak zrobić to, no to tu będziemy mieli przestrzeń, to będzie spoko, okej. Dobra, teraz stawiam kolejną i lecimy, kopiuj kształt.
Czemu jest Wizu VIP User Zapro? O.
Dawaj tutaj ulepszaj to, co ja stawiam.
Dobra, kurwa, dajcie, my to ogarniemy.
Dawaj, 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 bo ja tu na następną warstwę już będę kładł.
Dobra, kurwa.
Totalnie nie rozumiem, stary, tej idei.
Spokojnie, będzie dobrze. To jest cheezowanie AI tej gry. Bo możesz sobie zrobić bazę taką defensywną, ładną, że tam kolce i tak dalej dookoła, ale wtedy tracisz tego expa, bo one się rozdają o pułapki, nie? A możesz zrobić taki wybieg, gdzie zamykasz w takim lupie, gdzie one po prostu krążą w kółko i kontrolujesz ten crowd, który ci jest w wąskim gardle.
Ale gdzie one się tutaj będą...
Na samej górze będziemy je napierać.
A jak one mają spadać?
No będą na takim pałąku, który mieliśmy, nie? I my będziemy mieli klatkę na samej górze i będziemy spadać na dół, one będą spadać i z powrotem się cofać do bramy, wchodzić po rampie, znowu będziemy je napierać i tak w kółko, nie? Taki meat grinder. Jeszcze na tej rampie po bokach ja zrobię takie te elektryczność podepnę.
Ty, to może teraz tu zostawmy puste w środku, co? Po co to robimy na szerokość 3?
Znaczy, bo to będzie wyżej, nie? Szło. A ja potrzebuję tutaj, postawić na to rampę.
Jak wysoka będzie ta rampa?
12.
12, kurwa?
Tak. Bo...
Ty, no to my jednak robimy piramidę.
No. <laughs> Znaczy tak, piramida piramidą. Już tak mniej więcej wiem, jak to tam zaprojektuję później po bokach i tak dalej. Ale no to jest najważniejsze, nie? Bo to jest nasz klucz do przetrwania hordy komfortowo. Dobra, kopiuj, pyk. Dawaj, dawaj, kurwa, upgrade'ujemy, pyk, pyk, pyk.
Ta, ten upadek już nie będzie zabijał zombie?
Nie, dar wytrzymie? Kurwa, wiem w sumie. <laughs> Jest wysoko, jest wysoko.
Nie no, dobra, na lajcie się wyrobimy czasowo.
No już prawie to mamy, już prawie to mamy. Dodatkowe słupy, mówisz, że jeszcze pierdolę, no na wszelki wypadek pierdolimy. Będzie dobrze, jebnie to jak to mówią. Kurwa, ty schody ulepszyłeś. <laughs> To się wypierdoli, kurwa. Nie, trzeba to później bać, ale spokojnie, dam radę.
Wiesz co, bo te zombie będą... Jest szansa, że spadną nam totalnie do dołu, nie? Kamień to najwyższy tier bloków w tej gierce. Nie, jest beton, a chyba jest jeszcze potem żelbeton, nie?
Nie, beton, cement. No cementem, nie? Ulepszasz.
Ale chyba po ulepszeniu cementem coś jeszcze jest, czy nie?
No cement to jest żelbeton chyba, nie?
Nie wiem.
A jeszcze stalowe jeszcze później masz rację, możesz bloki stalowe, ale tego to się nigdy nie opłaca robić.
A tak, no, bez kitu, z hartowanej stali, tak.
Tutaj co? Tutaj będzie musiało być 3 tego, nie? Chyba na 3 to starczy, czyli tak będzie musiało być. A poszerzę, poszerzę, spokojnie, no wiadomo, no, tu będzie ten, na dwa będą miały, nie? Żeby lupować. Na dwa będą miały, żeby lupować w ten sposób. Także tu jeszcze pójdzie ten w górę, bo tutaj po bokach to będą budynki gospodarcze, nie?
Bardzo dobrze.
O kurwa! O kurwa, mam skręconą nogę. Boże, dobrze, że w tej grze tylko nogę skręcisz, jak się spierdolisz z takiej wysokości. No ten mutant, co wybucha z C4 na klacie, to ma rangę range wybuchu 5 na 5, więc pastuchy 5 bloków od mostu po każdej stronie. Nie no, jak nie na tym, nie no, to będzie dobrze, wydaje mi się. Będzie dobrze. Zresztą pastuchy Pastuchy nie powodują wybuchu, tylko nie zabójstwa chyba, nie? Bo pastuchy tu generalnie będą też budynki takie wysokie, nie? Wzniesione. I od nich po prostu będą, tu będą tak pastuchy, nie? Będzie elektryka na ścianie zawieszona i będą pastuchy tak tutaj przez to przechodzić. To teraz tak. No to w samą górę będzie trzeba, nie? Na tych filarach będzie stała klatka i on tam później się zamuruje, ale to tam nie jest priorytet. Tu se będą spadać te kurwy.
No piramidę robimy, no. Piramida nam wyjdzie z tego.
No będzie specyficzny <laughs> kształt mieć ta baza. Piramida CHLEJOPSA. <laughs>
Znalazłem manetę.
O, zajebiście.
Śpi.
Dobrze, niech sobie śpi.
Ty, chyba byśmy chcieli tą piwnicę budować po prostu teraz, nie?
Można, ale kurwa nie skupiałbym się na tym.
Ale taką wieżę jak wybudujemy i nam się biorą do tego dołu, to mamy gigalipę, nie?
Nie, nie dobiorą się. Właśnie na tym ta wieża polega, żeby one się nie interesowały tym. Tak? I tutaj zaostrzenie. To zaostrzenie. Jak się nazywało to zaostrzenie? Pamiętacie, widzowie? Który to był kształt?
Ja stawiać tutaj normalnie, po prostu.
Stożek to był? Wiesz, co mógłbyś mi pomóc robić? Jakbyś skoczył na jeden z tych słupów, które postawiłem, na tym, na którym ja stoję, nie? To jedna z tych. Weź sobie te bloki, stawiasz blok, skaczesz, nie? Stawiasz blok, ulepszasz go, skaczesz, stawiasz blok i tak w górę, nie? Żeby wypoziomować.
To jeden za szeroko zrobiłeś, czy nie?
No, będzie trzeba podwójne te słupy zrobić, ale to nawet lepiej, bo i tak będzie tam na styk z tymi, z podstawą. Czyli jak to jest ten, to tutaj trzeba w ten sposób zrobić. Tak i tak, nie? I tak będzie dobrze? Chyba dobrze myślę, widzowie? A, no bo ten jest do wewnętrznej i tu będzie ta, dobrze myślę, ta. No, podwójne to nawet lepiej, bezpieczniej.
Mogę tutaj rozszerzyć, nie? Ten most wokół, to co teraz postawiłem.
Tak. I z drugiej strony też taką linię możesz poprowadzić, no.
Żeby oni na dół się nie spali, wiesz, o to mi chodzi.
Ta. Bo później będziemy to, z racji, że tu będzie podwójnie, to na to jeszcze kładziesz tak jak ten za tobą robię, nie? Żeby oni mieli taki wąski korytarz po prostu na dwa do zapierdolenia. Zobaczymy, co z tego będzie, widzowie, zobaczymy. Tylko teraz jak tam jest to zrobione, to no wyżej zrobię tak, na dwa i Ale kurwa, bydler już żeśmy <laughs> zbudowali, jak to wygląda. <laughs>
Piramida CHLEJOPSA. A bez kitu to wygląda, stare, jak budowanie jakiejś świątyni. Powinniśmy wybudować ten świątynię balów z Gothica. A jak ta klatka na górze?
No klatkę będziemy tutaj stawiać. Na razie to zrobiłem filary, tutaj jest ten, powierzchnia.
No dobra, chyba tyle, nie?
No.
Pokaż jak to wygląda od góry. Po tym i tu klatkę stawiamy, ta?
Ta.
I będą spadać i się lupować.
Ta.
Jak to...
Co? Aż cię z Discorda wywiało.
Dobra, ja się wylogowałem już.
No dobra.
No to co? In touch. Do jutra, nie?
Do jutra, dzięki. Widzowie, kolejny piękny dzień. 7 Days to Die został zakończony. Piękna sprawa, piękna rzecz. Jutro kontynuujemy. Jutro będzie trzeba naprawdę sprężyć dupę od 18, żeby klatkę postawić. A i tak to nie będzie tak w pełni gotowe. No bo będziemy polegać tak naprawdę na amunicji, jaką będziemy mieli, na pałce, nie? Na szczęście te zestawy naprawcze udało się ogarnąć, ale jak tam się... No nie, no na trzeciej hordzie chyba jeszcze nie będziemy mieli tam wybuchających i tak dalej. Mam nadzieję, że nie. Anyway, widzowie, ja lecę. Dobrej nocy.